Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Medieval dwa Total War. Witajcie. Dobra, słuchajcie, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie stoczyliśmy bitwę z armią e, hiszpańską e, na moście, na rzece. E, no i teraz będziemy toczyć bitwę e, również z siłami hiszpańskimi pod Toledo. E, no teoretycznie mam przewagę liczebną, ale e, przeciwnik ma nieco większe doświadczenie w dowodzeniu. Będziemy walczyć z królem Hiszpanów. Dobra, słuchajcie, nie traćmy czasu, e, stoczmy bitwę na mapie bitewnej.
Not one of us shall fail to give all in battle!
No, zobaczymy, zobaczymy jak nam pójdzie. E, bitwa... Mm, bitwa ostatnia była bardzo zażarta na moście. Ale oczywiście ją wygraliśmy, ale ponieśliśmy spore straty. Dobra, nie czekajmy. E, rozpocznijmy rozstawianie naszych sił.
Unit, await my orders!
Dobra, e, słuchajcie. Dobra, wszystkie nasze siły na razie troszkę z tyłu. E, typ obronny wszystkim. Z marszu. Dobra. E, nasza piechota. Ok, ustawimy się tutaj. E, naszych łuczników. Ustawmy sobie za nimi. O, może sobie ich ustawmy. Dobra, coś takiego. Dobra. No i naszą, naszą kawalerię razem z generałem, naszym dowódcą. Ustawmy ich sobie tutaj. Dobra, no i rozpocznijmy.
The enemy show their cowardice. They bring in reinforcements.
Okej. Co oni tu mają? Nic, milicję miejską jedynie. Tu troszkę niedobitków. To chyba niedobitki. Ee, ten oddział tej kawalerii ciężkiej konnicy to są chyba niedobitki z czasów bitwy tej nad mostem. Nad rzeką, przepraszam, chciałem powiedzieć. Dobra. Oni już za chwilkę dostaną ogień od naszych łuczników, którzy właśnie rozpoczęli ostrzał. Ale raczej walą w tamten ten oddział tutaj bardziej.
Dobra. Tam Hiszpanie dostali troszkę wsparcia. Dobra, pięknie ich e, rozstrzeliwujemy. Oni zaczynają spieprzać. Co mi oczywiście bardzo pasuje. Chociaż myślę, że oni będą chcieli się połączyć z tą armią tutaj, która... O, z tymi siłami. Tu nadciąga król. Eee, król Hiszpanów. O, oni tu już mają rycerzy feudalnych spieszonych. O, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, co oni tu robią? Oni uciekają. Eee, dobra, zaatakować. Dobra. Użyjemy naszej jazdy do niecnego ataku. Tak jest, nadciągamy. Okej, nasza jazda. Lekka, bo lekka, ale zawsze. Nasza kawaleria arabska. Dobra, oni się tutaj chyba zatrzymują. Dobra, te nasze siły. Stwórzmy z nich jedną jednostkę. Dobra, ustawmy ich sobie tutaj. Niech podchodzą. Dobra, my na razie ustawimy się tutaj. Wstrzymać tą szarżę. Przeciwnik się zatrzymał. Chyba że uderzymy na tych tu. Wiecie co? Ryzykujemy. Ryzyk fizyk. Mam, mam ataku, będziemy atakować z, z górki. A więc mamy przewagę tempa uderzenia. Oczywiście ustawiliśmy się w, w klin. W kliny. Aby lepiej wedrzeć się w szeregi przeciwnika. Dobra, wy zaatakujcie tych. Wy atakujcie tych. Tak jest. Nadciągamy z szarżą. Tak jest. Okej.
Victory is well within our grasp. Time our foe will surely see this and lose heart.
Tak, gonić dziadów. Dobra, zlejmy tych tutaj rycerzy feudalnych. Ci kusznicy uciekają. No, zobaczymy. Ilu ich jeszcze zostało? trzydziestu trzech typów. Dobra, trzydziestu. Okej. O, dosyć ostro tam sobie, sobie tutaj poczynają z nami. Dobra. Olać ich. Eee, zaatakujmy tego generała, tego króla od, e, od, a, od, od, od Hiszpanów. Króla Alfonsa. Oni tutaj będą chcieli nas zaatakować. Dobra, wy zaatakować ich. A my tu już zaczynamy zasypywać tych rycerzy ogniem. Tak jest, ładnie. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, tutaj e, dorwaliśmy tego królika. Gonić go! Ich jest tu trzydziestu trzech, no dosyć, dosyć, dosyć sporo. Dobra, e, wy. Pauza. E, teraz tak. Wy ustawcie się tutaj. Nie, wy atakujcie tych. Tak, tak to chciałem zrobić. Tak będzie dużo łatwiej. Dobra. Biegiem, panowie, biegiem. Działamy, działamy. Uwaga, dobra. Eee, teraz tak. Mm-hmm. Uderzać. Tak jest. Dobra, no i król jest w kleszach. W ten oto sposób.
No, zadziabać dziada. Oj, tutaj nasze siły słabną.
The enemy king was bolder than a rooster, but no less dead for that.
Dobra, ale pokonaliśmy go. Został zarypany.
We should scatter his men to the four winds.
Dobra. E, atakować tych tutaj. Nasze połączone siły. Dobra. E, teraz tak, wy.
Victory is well within our grasp.
Ustawić się tu.
Time our foe will surely... Only half the enemy force remains. We must pray they lose their will to fight.
Biegiem, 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 zająć tą pozycję. Ty tu też, do walki. Dobra. Tak jest. Dobra, zmusiliśmy.
The enemy general flees like an old woman. Attack and break the will of his men.
Ta! Tak, ucieka jak stara kobieta.
All praise to Allah. You have left our enemy lost. They run like children. Scour them from the field.
Dobra, tu się co się dzieje, atakować tych typów. Tak jest, ilu ich tu jeszcze zostało?
Our enemy flees before us like a herd of goats.
Kontynuujmy bitwę. Dobra, gonić tych.
Drive them from the battle.
Wy, gonić tych. Wy, gonić tamtych. Pięknie. Wy, gonić tamtych. Przekurna pięknie. Wy, przestać ich gonić. Zostawcie to kawalerii. E, łucznicy. Wstrzymać ogień. Wstrzymać ogień, bo walicie do swoich. Dobra. Tu już nasza jazda atakuje. No, zarypać ich. A, możemy tutaj przyspieszyć, tak sobie myślę. Dobra, mamy stu trzydziestu jeńców na chwilę obecną.
Dobra. Spierdzielili. Ach. Dobra.
Great victories are like sweet nectar.
Ale rozwaliliśmy typów.
Come, let us drink of the most rare and glorious fruit.
Bardzo miło. Straciłem stu czterdziestu sześciu ludzi, a przeciwnik stracił ponad trzystu. Um, Okej. Dobra. No i zobaczymy. No i zobaczymy, co się tutaj e, będzie działo. Na razie bitwa udała się nam bardzo dobrze. Okej. Mm. Słuchajcie, zażądajmy okupu.
Yes.
O, zapłacili. Zapłacili, to dobrze.
Alhamdulillah, we have prevailed! As my Sultan wills.
Okej. A co oni tu mają?
Order. We would see you dead, heathen.
Niewiele. Niewiele mają. Dobra, ja tu muszę coś sklecić z tych moich sił, które tutaj mi pozostały.
Naam. How may I serve, Sultan?
Dobra.
Orders. Naam.
O, ty, ty, tym. Wy.
How may I serve, Sultan?
Eee... A, dobra, nie macie ruchu. Nie macie ruchu na razie. Eee, dobra, tutaj. No, tu w Kordobie nic nie buduję. Czemu? Dobra, no to sobie tutaj zbudujmy tor wyścigowy. Może będziemy mogli tam podnieść jeszcze bardziej podatki. Dzięki temu w Marrakeszu też nic nie budujemy. A, bo tutaj nie za bardzo mogę. Czy zbudować to? Czy ja będę balisty budował? To jest dobre pytanie. Mm, dobra, zbudujmy to. Zbudujmy to. Niech będzie. Dobra, tu już nam hajsu nie starczyło niestety. Yy, dobra. No to kończmy. Kończmy, kończmy. Dobra, troszkę to przyspieszmy. Żeby mm, troszkę to lepiej działało. Szybciej. Dobra, zobaczymy, co zrobią Hiszpanie. Jestem bardzo ciekawy hiszpańskich poczynań. O. Dobra, ci tu się wycofali. A więc mamy okazję rozpocząć obleganie Toledo. Ale no nie wiem, czy tam jeszcze czegoś Hiszpanie nie mają. I nie wiem, czy oni czasem tam nam czegoś jeszcze nie przyślą. O, naszego agenta trzeba wysłać tam do Hiszpanii, żeby miał na oko. Miał na oku wszystko.
Yes, noble master.
E, dobra, to jest tak, wy do, wracacie do Walencji.
Naam. As you will.
Wy rozpoczynacie, e, rozpoczynacie oblężenie.
Noble one, we will engage them honorably. We shall endure outside their walls. Lay Siege!
Wiecie co? Dobra, zróbmy tak. Um, utrzymać oblężenie.
Do you wish to take the walls, Sultan?
Osiem tur Hiszpanie będą tam się bronić. To dużo czasu. Ehm, dobra. Ehm, Turcy i Egipt przyłączyły się do dżihadu. A tutaj urząd werbunkowy nam się zbudował. No to zróbmy sobie... Dobra, zróbmy to. Dobra. Okej. Okay. Tu niczego nie buduję, ale mnie nie stać. Nie stać mnie. Niestety. Wszystko trochę kosztuje. Dobra, kończmy turę. Lecimy dalej. A, miałem tego agenta tutaj swojego przysłać, ale no cóż. No cóż, cóż, cóż. Dobra, trzeba zająć Toledo. Ci tu coś kombinują, nie, nie, nie wiem bo kompletnie o co chodzi. Po co oni tutaj tylu tych dyplomatów przysłali swoich. Mm. Wow, wow, coś tam, coś tam się wydarzyło. Strasznego. Ale nie do końca wiem co. Um, mamy także wojnę z Sycylią, co niekoniecznie mi jest na rękę. O.
Name the field of battle. We will meet you there.
Ci tutaj przybyli. Okej. O, Marrakesz się rozbudował. Mhm. Pałac Muszty, plac Muszty, przepraszam. Mm. Dobra, zróbmy to tutaj. Mm.
Orders. Naam.
An honor to serve.
No i teraz mam dylemat.
We would see you dead, heathen.
Ci mają tutaj cztery jednostki. No, gdyby te siły hiszpańskie się połączyły ze sobą, miałyby więcej jednostek niż my. Większe siły by to były niż nasze. Mm. No i pojawia się dylemat.
Name the field of battle. We will meet.
Myślę, że nie jest złym pomysłem e, skopać najpierw tyłek tym.
Yes, noble master. Yes, Sultan. We close for battle.
Tak, przerwać oblężenie.
Moving away from the enemy walls, Sultan.
Dobra. Atakujmy.
Alhamdulillah!
Okej.
Allah has granted us victory!
Mm, okej.
We will engage them honorably.
Dobra. E, mamy miażdżącą przewagę nad przeciwnikiem. Dlatego też stoczmy tą bitwę.
Inshallah, we shall all find a way to an honorable victory!
Stoczmy, stoczmy. Alby mm, rozwalić e, siły, siły hiszpańskie.
Yy, siły hiszpańskie, armię hiszpańską trzeba zniszczyć yy, ostatecznie. Dobra, rozpocznijmy rozstawianie.
Unit, await my orders!
Dobra, yy, moi drodzy, wycofujemy się. Nasze, nasze oddziały, nasza piechota na razie tutaj. Eee, teraz tak, oczywiście łucznicy za naszą piechotą. O, wszystkie oczywiście typ obronny. Dobra, nasza jazda ustawi się tu. No i rozpocznijmy. Eee, was jako jeden oddział. Co oni robią? Chyba, na, chyba podchodzą. Podchodzą, podchodzą. Dobra, no i zaraz powinni się dostać w zasięg naszych łuczników. Szkoda, że ten zasięg łuczników nie jest, nie pokazuje się w żaden sposób. Trochę nad tym ubolewam. Dobra. Może zaczniemy ostrzał? Co wy na to? No, zaczynamy, co? Czy jeszcze nie? Nie? No dobra, to poczekamy, aż troszkę jeszcze podejdą. O, dobra, chyba zaczęliśmy już ostrzał. Zaczynamy powoli. Dobra. Walimy. Walimy, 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 walimy. Dobra. Eliminujemy przeciwników. Pięknie. Przywaliliśmy im trochę. Okej, grunt, żeby ich osłabić. To jest najważniejsze. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Dobra, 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 okej. O, zaczęli natarcie. Okej. Teraz tak, wy uderzyć na tych. Wy uderzyć na tych. Bardzo dobrze.
Victory is well within our grasp. Time our foe will surely see this and lose heart.
Dobra, nasi łucznicy mimo wszystko prowadzą ostrzał dalej.
Dobra. Ci się wycofują. Nie, nie uciekają na szczęście jeszcze. Ua, ale walą w nich. Znaczy nasze oddziały łuczników wzięły sobie ich na cel. O, ładnie, ładnie, ładnie. Ileż tych strzał tu lata. Dobra, pierwszy oddział yy, Hiszpanów zaczął uciekać.
Behold our worthless foe! See how the enemy flees before us like a herd of goats!
Kontynuujmy.
Drive them from the battle!
Gonić ich. Rozpocząć pogoń. Dobra, wy... Dobra, wstrzymać ogień. Nie chcę, żeby walili do naszej jazdy. Dobra. Nasze jednostki tutaj pięknie yy, podążają za przeciwnikiem. Dobra. Okej. Ci są tu miażdżeni. Bardzo dobrze. Dobra. Ci zmienili kierunek. Yy, kierunek ucieczki. Dobra. Wy pogonić tych tutaj. Wy ruszyć w pogoń za tymi. Wy gonić też tych. Dobra, tu jest ich, yy, ich dowódca, który za chwilę zginie. O właśnie, o tym mówiłem, że za chwilkę zginie. Znaczy zginie. Dostał się do niewoli. Dostał się nie do niewoli. Mamy stu osiemdziesięciu jeńców. Więcej niż w poprzedniej bitwie.
Victory is ours. A victory both righteous and well-deserved.
Dobra.
It cannot be said otherwise.
A więc mamy zwycięstwo. Odnieśliśmy. Straciłem zaledwie trzydziestu dziewięciu ludzi. E, chyba to było dobre posunięcie. Przerwanie oblężenia Toledo e, i zaatakowaniu e, sił hiszpańskich. Dobra, straćmy ich.
No.
Wszystkich ścięto.
Alhamdulillah! Your faith and courage have triumphed!
Okej.
An honor to serve.
Dobra. No i myślę sobie teraz, że możemy, e, że możemy sobie powrócić do...
How may I serve, Sultan? Sultan.
O, połączcie się. Dobra. No i powróćmy do oblężenia.
The infidel's army will not survive.
Dobra, rozpocznijmy oblę...
Besieging the enemy.
Noble one, joining our faithful armies together.
oblężenie. Sorry, przez przypadek wysłałem tam tylko jeden oddział naszych wojsk, ale już luz. Już jest sytuacja zażegnana.
How may I serve, Sultan? We move, Sultan.
Dobra. E, tu nie możemy na razie. Okej, ale wiecie co ja zrobię?
Sultan. Orders.
Sobie
Sultan. How may I serve, Sultan?
e, wysłałem posiłki tutaj. Tu. E, no jeszcze rekrutować tutaj niezbyt mogę. Jakiejś e, większych ilości wojsk. Na razie hajsu nie mam. W ogóle. Dobra. E, zakończmy turę. No i myślę, że to już będzie ostatnia tura w tym odcinku, ponieważ e, trzeba powoli kończyć. Już trwa ponad dwadzieścia pięć minut odcineczek, a więc myślę, że e, wystarczy. Że wystarczy. Dobra. Ten tu się strasznie szaro gęsi, gdzie ten kardynał, czy biskup od, e, od, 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 e, od Hiszpanów.
Naam.
Dobra, tutaj połączmy.
Forming up together, Sultan.
Dobra, dostaliśmy posiłki. Okej. Tu możemy rekrutować balisty, które mm, posłużą nam oczywiście do szturmów na miasta. Dobra. Tu sobie zróbmy tak. Tutaj postawmy tego łuczarza w końcu. Dobra, no i musimy zebrać na razie pieniądze, zbieramy. Dobra, ty, diplomats.
What does the Sultan?
Did you expect us to be happy to see you?
Eee, pokój?
How could you ask? Perhaps something more.
Nie, to nie, to spadaj.
This meeting was worse than fruitless.
Nie, to nie, to spadaj.
As you will, Sultan.
Eee, zobaczmy sobie, jak wyglądają moje stosunki dyplomatyczne. No nieźle, nieźle, nieźle. Mamy troszkę sprzymierzeńców. Eee, myślałbym też, żeby się rozszerzyć nieco w Afryce, ale na razie nie mam na to funduszy. Troszkę mnie na to, mnie, troszkę mnie nie stać. Myślę, że po e, rozwiązaniu problemu z Hiszpanią to się wtedy zajmiemy e, bardziej na poważnie e, ekspansją w Afryce.
Sultan?
E, dobra, słuchajcie, e, myślę sobie, że będziemy, że na tym zakończymy ten odcinek.
At once.
E, odcinek był dosyć ciekawy, dwie bitwy. E, jedna troszkę większa, druga troszkę mniejsza, ale myślę, że równie warta uwagi. E, dobra, mm, ja was oczywiście zachęcam do komentowania, jak i do subskrybowania, przepraszam, do ko-, od... <laughs> Chciałem powiedzieć coś innego, ale tak wyszło, dobra. E, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, zwróć. E, a więc tak, e, ja was oczywiście zachęcam do komentowania oraz do oceniania moich filmów, jak i do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.